Projekt Wdrożenie systemu szpitalnej oceny innowacyjnych technologii medycznych Hospital Based H T A, czyli Health Technology Assessment z angielskiego, jest grantem naukowo-badawczym realizowanym przez konsorcjum naukowo-badawcze, którego liderem jest Narodowy Fundusz Zdrowia. W skład konsorcjum wchodzi Narodowy Instytut Kardiologii oraz Uczelnia Łazarskiego. Jest to grant naukowo-badawczy, który jest finansowany przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. Projekt rozpoczęliśmy w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Obecnie jesteśmy w fazie badawczej projektu, która się miała zakończyć w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku. Jednakże z uwagi na pandemię koronawirusa otrzymaliśmy właśnie zgodę Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, z którego środków jest finansowany ten grant naukowo-badawczy. Otrzymaliśmy zgodę na przedłużenie projektu, co skutkuje przedłużeniem fazy badawczej do grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, natomiast samej fazy wdrożeniowej do czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Projekt jest realizowany w konsorcjum naukowo-badawczym, w skład którego wchodzi Narodowy Fundusz Zdrowia, który jest liderem projektu, Uczelnia Łazarskiego oraz Narodowy Instytut Kardiologii. Taka kompozycja konsorcjum, taki skład konsorcjum projektu umożliwia nam podział zadań pomiędzy poszczególnymi konsorcjantami, taki abyśmy mogli efektywnie zrealizować cele projektu. A celem projektu jest zwiększenie możliwości zarządzania systemem opieki zdrowotnej w Polsce poprzez systematyczne dostarczanie wiedzy na temat nielekowych głównie technologii medycznych, opartych o dowody naukowe oczywiście. Obecnie znajdujemy się w kluczowej fazie projektu. Dokonujemy opracowania modeli funkcjonowania H B H T A w Polsce. Decyzja odnośnie modelu będzie podjęta ostatecznie przez komitet sterujący. W chwili obecnej zadanie jest realizowane przez naszych konsorcjantów, czyli Narodowy Instytut Kardiologii oraz Uczelnię Łazarskiego. Jest to wspólne zadanie dwóch konsorcjantów. Zdecydowaliśmy w ramach konsorcjum, że opracowywanych będzie sześć modeli funkcjonalnych Hospital-Based H T A w Polsce, a następnie podejmiemy decyzję o wdrożeniu jednego z nich, który będzie testowany w fazie wdrożeniowej projektu w ramach pilotaża. Jeśli chodzi o metodykę, którą przyjęliśmy w celu wyboru tego modelu funkcjonowania H B H T A w Polsce, to jest ona oparta na przeglądzie systematycznym literatury i doświadczeń międzynarodowych. Dokonaliśmy i przeglądu sieci H B H T A.
na całym świecie, oczywiście ze szczególnym uwzględnieniem Europy. Następnie również dokonaliśmy przeglądu dostępnych raportów H T A. No tutaj oczywiście doświadczenia hiszpańskie przodują, czyli projekt Adopta, z którego doświadczeń naprawdę czerpiemy pełnymi garściami. Natomiast na bazie tych przeglądów systematycznych, których dokonaliśmy, dodaliśmy do tego również badanie kwestionariuszowe przeprowadzone przez Narodowy Fundusz Zdrowia, czyli ankietowaliśmy szpitale na odpowiednio dobranej próbie, rozesłaliśmy ankietę do, do stu szpitali, z czego ponad czterdzieści procent szpitali odpowiedziało nam na tą ankietę. To nam umożliwiło zidentyfikowanie potrzeb szpitali. Biorąc pod uwagę cel modelu, zidentyfikowaliśmy zadania, które taki model może realizować, określone funkcje, czyli taką, wa- taką warstwę funkcjonalną. Jest to projekt naukowo-badawczy, więc tutaj nie mamy gotowych rozwiązań predefiniowanych na wstępie projektu. One dopiero kształtują się w ramach postępu prac związanych z fazą badawczą projektu, ale bardzo istotne jest to, żebyśmy wybrali optymalne rozwiązanie, które będziemy mogli wdrażać w Polsce. W związku z tym będziemy je pilotować w ramach fazy wdrożeniowej projektu, a następnie opracujemy odpowiednie ramy prawne do funkcjonowania takiego modelu Hospital-Based H T A w polskim systemie, w polskim systemie opieki zdrowotnej i w polskim porządku prawnym. Jeżeli chodzi o metodykę, która doprowadzi nas do tego wyboru strategicznego modelu funkcjonalnego H B H T A w Polsce, to zdecydowaliśmy o tym, że tutaj absolutnie kluczowa będzie decyzja komitetu sterującego projektu, któremu przewodniczy prezes N F Z-u, oczywiście z udziałem konsorcjantów. Natomiast do tego wyboru ma nas doprowadzić też wynik panelu eksperckiego, który odbył się dwudziestego czwartego czerwca tego roku, czyli jest to dosyć świeża sprawa. Eksperci zostali poproszeni o wypowiedzenie się na temat sześciu modeli opracowanych przez konsorcjantów, czyli Narodowy Instytut Kardiologii oraz Uczelnię Łazarskiego. Była to niesamowicie ciekawa dyskusja, która też umożliwiła pewną modyfikację modeli, zwłaszcza modelu mieszanego, który mogę tutaj powiedzieć, że już na tym etapie prac wydaje się, że jest to model, który najpełniej będzie odpowiadał na zdefiniowane potrzeby oraz zadania tak funkcjonującego systemu Hospital-Based H T A w Polsce. Najbardziej istotne w projekcie jest to, że zdefiniowaliśmy potrzeby, którym model funkcjonalny wdrożenia systemu szpitalnej oceny innowacyjnych technologii medycznych musi odpowiadać. Mamy zdefiniowane potrzeby, na to nakładamy warstwę instytucjonalną, czyli definiujemy instytucje i ich zadania, które najpełniej te potrzeby będą w stanie zrealizować. Stąd wydaje się, że wiele doświadczeń międzynarodowych wskazuje na to, że faktycznie najbardziej efektywny w tym zakresie jest model mieszany wdrożenia takiego systemu szpitalnego H B H T A, tak żeby szpitale mogły się sieciować, żeby pewne funkcje w tym modelu szpitalnego H T A były realizowane zarówno na poziomie mikro, czyli na poziomie szpitali, Na poziomie mezo, czyli na poziomie regionalnym, czyli na poziomie na przykład województw, oraz część tych zadań wdrożenia modelu H B H T A może być realizowana na poziomie krajowym, czyli na poziomie makro, na poziomie centralnym w przypadku Polski. No, istnieją w systemie opieki zdrowotnej w Polsce instytucje, które mogą te zadania związane z modelem szpitalnej oceny innowacyjnych technologii medycznych najpełniej realizować lub mają największy potencjał, żeby te zadania były prawidłowo realizowane. Pełnych informacji na temat projektu dostarczamy, używając oczywiście sieci społecznościowych. Mamy również stronę internetową projektu, bardzo polecam ją Państwa uwadze. Adres strony internetowej to h b h t a kropka p l. Na stronie projektu na bieżąco zamieszczane są informacje na temat najważniejszych zdarzeń w, w, realizowanych w ramach projektu przez konsorcjum naukowo-badawcze. Zamieszczamy tam wszelkie informacje związane z konferencjami realizowanymi w ramach projektu, publikacjami, które są wykonywane w ramach projektu. Tą stronę internetową bardzo Państwu polecamy. Podsumowaniem fazy badawczej projektu będzie również konferencja, która odbędzie się pod koniec tej fazy w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku, na którą już teraz mamy przyjemność Państwa zaprosić.